Hej, zaczynamy następne przedstawienie figurek. Ale fajnie. Dzisiaj mam figurki, które wykorzystują prawie w całości elementy z jednej figurki złotego posągu. Chyba ten złoty posąg występował między innymi w Lego City, jeżeli dobrze pamiętam. I jeszcze gdzieś. W takim razie chodzi tutaj o taki, nabyłem dwie figurki złotego posągu. Potem po wszelkiej takiej analizie stworzyłem właśnie dwie takie figurki. Nie wiem czemu, co mnie tak natchnęło, żeby takie coś zbudować właśnie w takiej formie. Budowałem i postawiłem to do swojej kolekcji. To jedyna para figurek, która no, została tak jakoś chaotycznie stworzona, jakiś tam pomysł był, a ostatecznie wyszło właśnie to, co tutaj wam pokazuję. I właśnie tutaj mamy oczywiście bez nadruków, bez niczego, bo to jest tak zwany goły tors, bez żadnych nadruków, bez żadnych dodatkowych elementów. Ja tutaj zmieniłem kolor ramion na pomarańczowy i dałem tutaj pomarańczowy pas. Oczywiście z wykorzystaniem neutralnej ołówek i włosów, których jest u mnie najwięcej. Także tak wygląda kolejna para figurek z elementu posągowego, z elementu posągu. Tak to wygląda. Ja to chciałbym tutaj powiedzieć tu w ogóle o tym złotym kolorze, bo jeżeli chodzi o złoty kolor, to widzicie, nawet tutaj mamy elementy na mojej tej konstrukcji bazującej na zestawie 05 serii Ninjago. No i oczywiście same figurki, które mają czy to nadruki, czy też i pełni torsy w kolorze właśnie złotym. No i co? No i ten kolor złoty występuje, ile to razy występuje. I taką ciekawostkę, którą wcześniej usłyszałem, bo tutaj chciałem też powiedzieć o właśnie takich odcieniach. Ja tutaj nie mówię, że jasno na przykład niebieski, czy ciemno-niebieski, czy jakiś tam inny. Tylko tu w samym tym jednym kolorze, no właśnie na przykład tego złotego, może się trafić, że będą lekko się będą różnić między sobą. Tak patrzę, czy może na mojej konstrukcji tego nie widać. Nie mam akurat elementów złotych, golden Które właśnie widać ewidentnie różnicę. Pewnie wynika z jakichś tam kilku powodów, między innymi na przykład fabrycznych, czy może po prostu akurat tak się inaczej zmieszało. Jakieś tam powody są, ale się zdarzają takie przypadki. Ja na przykład w swoich klockach mam na przykład 2000 klocków czerwonych. I tam też widać takie lekkie odcienie. Niektóre klocki bardziej by udawały ciemnoczerwone, a niektóre są tam lekko jasno, ale można zauważyć tą różnicę właśnie między sobą. I tutaj jeszcze bym powiedział o słynnym zestawie Lego Technic, chyba Lamborghini Sian, który fakt, że niektórzy go zbudowali, to mieli ewidentnie było widać różnicę zieloną, bo akurat jest zbudowany w kolorze zielonym i ewidentnie było widać różnicę. Tu jest napisane, że on korzysta z koloru zielonego, a tam widać, że jest lekko jasny albo lekko ciemniejszy od zielonego. Zupełnie to tak właśnie taki połatany samochód. To tak wychodzi. W takim bądź razie to tak wygląda. Ja odcinek już na tym razie nie nawijam. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Byłoby miło. Hej, hej!